To jest NooV, audycja w hołdzie trzeciej stronie Księżyca. Wydanie trzecie, czerwcowe, część trzecia, książkowa. Tematem czerwca są inspiracje. Przyjrzeliśmy się inspiracjom w muzyce za sprawą albumu Deine Lakaien, który zawierał covery i inspirowane nimi utwory. Przyjrzeliśmy się inspiracjom w filmie, w serialu Losing Alice, gdzie pokazana była wzajemna relacja oparta na inspiracji między doświadczoną reżyserką a młodą scenarzystką. No i przyszedł czas na literaturę. Myślę, że to nie będzie długa część, bo trudno opowiadać o pisarstwie Murakamiego długo, nie zdradzając szczegółów. A tych zdradzać nie wypada, żeby nie popsuć czytelnikom przyjemności. Haruki Murakami, Śmierć Komandora. Powieść z 2017 roku, wydana w Polsce w roku 2018, przetłumaczona przez Annę Zielińską-Elliott. Tom pierwszy, Pojawia się idea. To najnowsza powieść Murakamiego. Powieść, nie książka, bo od tego czasu ukazywały się też reportaże i opowiadania. Gdyby ktoś chciał być bardziej systematyczny i zacząć spotkanie z Murakamim od jakiejś wcześniejszej książki, to poleciłbym Przygodę z owcą, o ile lubicie klimaty surrealistyczne, może na pograniczu magicznego realizmu. A jeżeli z kolei do tej pory czytaliście głównie fantastykę, to polecam Koniec świata i Hard Boiled Wonderland, gdzie mamy wyraźne nawiązanie do prozy Gibsona. No a jeżeli nie lubicie ani książek surrealistycznych, ani fantastyki, to co wy tu w ogóle robicie? Get out of here! Haruki Murakami jest pisarzem, którego czytam od wielu lat, ale wcale tak dużo jego książek nie przeczytałem, bo żeby czytać Murakamiego, muszę mieć odpowiedni nastrój. Nie zrozumcie mnie źle. To nie są książki trudne. Wciągają czytelnika natychmiast. Czyta się je szalenie łatwo. Ale jednak wymagają od czytelnika szczególnego rodzaju uwagi, koncentracji, skupienia, oddania, które nie jest możliwe w każdych warunkach i myślę, że nie jest możliwe w każdym momencie życia. Haruki Murakami to pisarz, któremu od lat wieszczy się Nobla.
Ale myślę, że wielu jego fanów cieszy się, że tego Nobla do tej pory nie otrzymał, paradoksalnie. Bo przecież wielu z nas Nagroda Nobla kojarzy się ze sztywnym kanonem lektur. A Murakami nie jest sztywny. Murakami nie jest drętwy. Murakami nie przynależy do jakiejś zakurzonej, zapomnianej półki. To jest pisarz, którego proza żyje, ożywa, przemawia do nas z kart jego książek. Jak się patrzę na ostatnich noblistów, to wielu z nich, może nawet większość, nie dorasta Murakamiemu do pięty. A jednak dobrze mi z tym, że Murakami Nobla nie dostał. A on sam też nie narzeka, czemu dał wyraz w swojej książce o pisarstwie, do której może kiedyś powrócimy. Tymczasem Śmierć komandora. Powieść dla pisarstwa Murakamiego dość charakterystyczna, zawierająca wiele właściwych jego prozie elementów, bo i pogłębiony rys psychologiczny postaci, i elementy fantasmagoryczne, i bardzo szczególną atmosferę, która w zasadzie stanowi połączenie magii z bardzo dziwnie podanym realizmem. Postaram się wyjaśnić, o co chodzi. Mówiąc o Losing Alice, wspomniałem, że w odróżnieniu od Davida Lyncha, którego bohaterowie ulegają lynchowskiej fantasmagorii, reżyserka Losing Alice zderza te elementy fantasmagoryczne z twardą rzeczywistością. A Murakami? U Murakamiego jest całkiem inaczej, ale też inaczej niż u Lyncha. Murakami splata ze sobą realność i fantasmagoryczność. Splata ze sobą zwykłe, codzienne czynności, zwykłe, codzienne problemy, codzienne emocje z elementami fantastycznymi, które jednak wydają się być bardzo na miejscu. W żaden sposób nie zgrzytają i w żaden sposób nie wchodzą w konflikt z tymi elementami zwykłymi. I jeszcze jedno porównanie do Losing Alice. Jeżeli obejrzeliście już serial, do czego bardzo serdecznie zachęcam, to wiecie, że nie zawsze należy interpretować życie pisarza na podstawie jego dzieła. To jest przestroga, którą warto sobie wziąć do serca, czytając Murakamiego.
No bo nasuwają się od razu pewne skojarzenia. Główny bohater jest malarzem, artystą. Całkiem jak autor jest artystą, pisarzem. Kusi, by zinterpretować przeżycia głównej postaci, zwłaszcza że narracja jest pierwszoosobowa, przez pryzmat przeżyć autora. Kusi, by pomyśleć, że są to rzeczy, które autor sam przeżył. Przestrzegam przed tym. Myślę, że jest to droga, która sprowadzi nas na manowce i tylko zmniejszy przyjemność z czytania. Nie, nie, nie. To nie jest książka o Murakami. To jest książka o pewnym malarzu. Malarzu, który po rozstaniu z żoną, rozstaniu, o którym zadecydowała ona, nie on, nie ma co ze sobą począć, więc wyrusza w wyprawę po Japonii, by w końcu niespodziewanie osiąść w domu należącym do ojca jego przyjaciela. I tu, zainspirowany jednym z dzieł tegoż ojca, który również jest malarzem, odkrywa na nowo sztukę. Odkrywa na nowo pasję malowania. A kolejnych inspiracji dostarczają mu goście. Prawdziwi i tacy rodem z marzeń sennych. Ale też realni. No i właśnie, to jest problem z Murakami. Fabuła jest właściwie prosta, właśnie ją naszkicowałem. Powiedzieć coś więcej, to zdradzić za dużo. Mimo tego, że nie ma w tej książce wartkiej akcji w potocznym tych słów rozumieniu, to jednak ta akcja, która jest, choć nieśpieszna, wciąga straszliwie i zawiera wiele zwrotów. Zwrotów faktycznie zaskakujących, tak bohatera, jak i czytelnika. Dlatego zbrodnią byłoby je ujawnić. Trochę jednak zasygnalizowałem pewne nadnaturalne wydarzenia. I tak jak mówiłem, ogromną siłą pisarstwa Murakamiego jest to, jak potrafi te nadnaturalne wydarzenia wpleść w treść książki.
Także nie mamy wrażenia, że czytamy fantastykę. Nie mamy wrażenia, że czytamy powieść należącą do kręgu magicznego realizmu. Nie, nie. Te wszystkie nadnaturalne, paranormalne wręcz wydarzenia należą do tej kategorii opowieści, które przydarzają nam się nam samym albo naszym znajomym, o których ktoś czasami opowiada nam podczas szczerej rozmowy przy piwie albo nocą, kiedy do rozmowy wkraczają tematy, które normalnie wstyd nam poruszyć. To taka nadnaturalność, jaką możemy spotkać, wybierając się na cmentarz. Taka nadnaturalność, którą możemy spotkać, kiedy mamy dziwne przeczucie, a potem w naszym życiu coś się faktycznie wydarza. Taka nadnaturalność, kiedy ktoś bliski nam umiera daleko, daleko stąd, a my w tym momencie czujemy, jak coś nas ściska za serce, pomimo tego, że nie mamy prawa tego wiedzieć. Myślę, że wielu z nas przydarzyły się takie historie i dlatego, kiedy Murakami pisze o sprawach nadprzyrodzonych, nie mieszczących się w kanonie realności, mimo wszystko kupujemy to. Dla nas w ramach przedstawionego świata to jest realne. Jednocześnie potrafi on wydobywać magiczną atmosferę ze zdarzeń zupełnie zwykłych, przypadkowych spotkań, relacji międzyludzkich, odwiedzin w czyimś domu. Te zwyczajne wydarzenia przez sposób ich portretowania nabierają magicznych właściwości. Ale znów jest to magia dobrze nam znana. Magia niesamowitych momentów w życiu, o których mówimy, są magiczne, są cudowne. Pomimo tego, że wiemy, że należą do naszego królestwa tu i teraz. Haruki Murakami jest mistrzem w wydobywaniu prozą tego rodzaju uczucia. Że coś zarazem jest zwykłe, normalne, akceptowalne, a jednocześnie magicznie niesamowite, oniryczne. Kolejną zaś silną stroną prozy Murakamiego są portrety psychologiczne. Znów bardzo realne. Głównego bohatera Widzimy jako pełną, pełnokrwistą, żywą osobę. Nie wydmuszkę, nie postać papierową, nie postać, która jest tylko odzwierciedleniem pewnych cech potrzebnych pisarzowi. Nie. On jest cały. Jest niewątpliwie sympatyczny, stajemy po jego stronie, ale ma też wady. Robi rzeczy, które są moralnie wątpliwe, ale też jest krzywdzony, przechodzi traumę. Zachowuje się w sposób nieracjonalny. Myli się, błądzi. Jest człowiekiem. I Haruki Murakami pisze go tak, że jest dla nas człowiekiem pełnym i prawdziwym. To dobrze, bo jego oczami oglądamy cały ten magiczny świat. Magiczny świat inspiracji. Magiczny świat malarza, który rodzi się artystycznie na nowo. Jak zwykle w tej audycji nie mówię o utworach, które mi się nie podobały. Nie, tu są tylko takie, które mnie zachwycają. Gorąco więc zachęcam Was do zapoznania się z pisarstwem Murakamiego, w tym z jego najnowszą powieścią. Haruki Murakami, Śmierć Komandora. Zostawiamy naszego bohatera malarza na końcu tomu pierwszego i obiecuję Wam, że wrócimy jeszcze do niego w którejś z kolejnych audycji. Dobrej nocy i mam nadzieję do zobaczenia w lipcu.